Zadbaj o zdrowie i kondycję. Wybierz sklep K F D kropka P L.
Dobra, koniec gadania. Przejdziemy sobie teraz do wielkiej szóstki kalistenicznej, czyli sześciu podstawowych ćwiczeń. Zaczniemy sobie od pompek. Na początek zacznijcie sobie od rozstawu rąk na szerokość barków. Jest on najbardziej praktyczny. Później w miarę jakiegoś tam postępu będziecie mogli kombinować ze zbliżaniem rąk do siebie, z rozszerzaniem. O czym trzeba pamiętać? Łopatki są ściągnięte, barki opuszczone w dół. Pośladki mają być cały czas równo z klatką piersiową. Delikatnie zawijamy biodra pod siebie, trochę jak w desce czy w planku. Spinamy brzuch. Można zamarkować uderzenie w brzuch, żeby mieć pewność, że on jest napięty. Schodzimy jak najniżej. Ideałem jest muśnięcie klatką podłoża i z tego miejsca wypychamy się z powrotem. Łokcie staramy się prowadzić jak najbardziej przy ciele, chociaż są też wersje z łokciami odprowadzanymi na boki. One angażują trochę mocniej klatkę wtedy. Natomiast generalnie starajcie się te łokcie trzymać przy ciele. Stąd w górę. Żeby ułatwić pompkę, możemy zrobić wersję pompek damską, czyli na kolanach. Krzyżujemy kostki, dociągamy pięty do pośladków, lecimy. Raz i dwa. Pamiętać o napiętym brzuchu, łopatki ściągnięte, barki opuszczone w dół. Żeby utrudnić pompkę, wprowadzamy już manipulację rozstawem dłoni lub kładziemy nogi wyżej. O ile zwykłe pompki są ćwiczeniem na klatkę i na tricepsy głównie, to przejdziemy teraz do innej wersji pompek. Nazywa się z angielskiego pike push-ups. Nie mam pojęcia, jak to się tłumaczy na polski, ale myślę, że to jest najmniej istotne w tym momencie. Jest to wariacja pompki, która aktywuje nasze barki, tak? Trzymamy pozycję do zwykłej pompki i z tego miejsca ręce zostają w miejscu, a nogami podchodzimy coraz bliżej, zginając ciało w A. Dotykamy podłoża czołem i wypychamy się z powrotem w górę. Musimy odchylić jakby głowę, tutaj po prostu wychodzi to z ruchu. I tak by wyglądały pike push-ups, czyli wariacja pompki na barki. Przejdziemy teraz do brzucha. W moim, przynajmniej odczuciu, najlepszym ćwiczeniem na brzuch są wznosy nóg. Wersja łatwiejsza jest w leżeniu na podłodze. Wersja trudniejsza jest w zwisie na drążku, co też pokażemy. Słuchajcie, sposobem na ułatwienie wznosów nóg jest ugięcie nóg. Są to nogi zgięte mm, całkowicie, mniej lub do dziewięćdziesięciu stopni w kolanach, tak? I z tego miejsca podnosimy nogi. To jest taka wersja najprostsza. Są tak zwane żabki, czyli to jest coś pomiędzy tymi dziewięćdziesięcioma stopniami w kolanie a nogą prostą.
I do tego dochodzi wersja najtrudniejsza, czyli z nogami całkowicie wyprostowanymi. Wznosimy nogi do góry, tak? Ręce są oparte wzdłuż ciała na ziemi, tak żeby się zaprzeć, żeby nas nie kołysało. Idealnie jest, kiedy lędźwia, ten odcinek tutaj, przylega do ziemi, tak? Zauważcie, że jak leżę, to tu jest łuk. Jak podnoszę nogi w górę, lędźwia przylegają do ziemi. Można jeszcze utrudnić delikatnie wznosy poprzez zrobienie świecy, ale to jest yy, bardzo opcjonalne i może zacznijcie od <laughs> zwykłych wznosów nóg. Do kąta prostego i opuszczamy. I to samo można przenieść na drążek, co za chwilę pokażę. Dobra, był brzuch, także zostańmy przy korpusie. Yy, ćwiczenie na grzbiet, na mięśnie grzbietu, lędźwia, na mięśnie trzymające kręgosłup, żeby był prosto, żeby kręgi nie wyskakiwały, żeby nie szczykało wszystko. Mostki. Jak na razie najlepsze znane mi na ćwiczenie na, na tę część ciała. Nogi mniej więcej na szerokości barków. Dłonie opieramy też na szerokości barków. Może być trochę szerzej, to zależy od mobilności w, w stawach. Prostujemy nogi. Tak wyglądają mostki. Dobrze zrobiony mostek powinien napinać nie tylko lędźwia, powinniście też czuć czwórki. Pierwszy, pierwsza z tych wersji to mostek krótki, to często widzicie na pewno na jakichś aerobikach i tak dalej, jak panie wykonują na siłowniach, żeby zadbać właśnie o pośladki, bo też się trochę spinają wtedy. Ręce krzyżujemy na ramionach w ten sposób i z tego miejsca wypychamy biodra w górę. Najlżejsza wersja mostka, wręcz rehabilitacyjne ćwiczenie. Każdy jest to na pewno w stanie wykonać. Wypychamy biodra do góry, do prostego tułowia lub nawet wyżej. Chodzi o to, żeby napiąć wszystkie mięśnie tutaj, które wzdłuż kręgosłupa, które odpowiadają za utrzymanie naszej prostej postawy. Wersja nieco trudniejsza. Prostujemy nogi. Palce celują w przód dłoni. Opieramy je mniej więcej tak, to musicie wyczuć, kawałek za, za plecami. I z tego miejsca robimy to samo, co przed chwilą. Wypychamy biodra do góry jak najwyżej. To jest druga wersja mostków. Między mostkami w pełnym zakresie, a mostkiem tym, który teraz przedstawiłem, czyli mostkiem prostym, jest jeszcze jedna wersja. Kładziemy się na, na pudle, który sięga nam mniej więcej do kolana.
I z tego miejsca, i z tego miejsca wypychamy się do mostka, tak? Staramy się wyprostować ręce. To by było na tyle w kwestii mostków. Przejdźmy teraz może do przysiadów. Jak zrobić przysiad? Najważniejsze rzeczy, o których powinniście pamiętać. Jeżeli jest to przysiad z masą własnego ciała, chcemy jak na, osiągnąć jak najgłębszy ruch, przy czym ideałem jest usiąść na łydkach. Jeżeli w trakcie ruchu odrywają nam się pięty, to kończymy ruch w momencie, w którym pięty zaczynają się odrywać i do tego pełnego przysiadu będziemy dochodzić stopniowo, rozciągając mięśnie w odpowiedni sposób i tym podobne. Plecy w ciągu przy, podczas przysiadu są cały czas prosto. To ma być, czasem się śmieję, tutaj ma się utworzyć taka półka na piwo, jak jesteście zgięci. Schodzimy jak najniżej, nogi na szerokość barków i z tego miejsca wypychamy. Delikatnie trudniejsza wersja, nogi, stopy ustawiamy w V, nogi, pięty złączone i z tego miejsca przy zachowaniu całej reszty zasad schodzimy do usiąścia na łydkach. Jest nieco trudniej, trzeba utrzymać balans. Trudniejsze wersje wymagają od nas już odprowadzenia nogi gdzieś na bok, żeby zdjąć z jednej nogi ciężar, dodać ciężar na, na drugą nogę. Yy, I takie progresje prowadzą nas później do pistoletów, tak? Czyli do przysiadów na jednej nodze. Zajmijmy się teraz podciąganiem. Łapiemy z reguły na szerokości barków. Yy, zacznijcie od yy, nachwytu. Yy, do podchwytu, do innych wariacji w ogóle podciągań będziecie przechodzić w miarę yy, jakiegoś tam nabierania siły i w miarę postępów. Natomiast zacznijcie stanowczo od nachwytu. Jest on z reguły, podciąganie nachwytem jest z reguły trudniejsze, dlatego lepiej szkolić się od początku bardziej, bardziej jakby w tym kierunku. Chwytamy drążek na szerokości barków, łopatki ściągnięte, jak wcześniej przy pompce, i barki obsunięte w dół. Nie robimy czegoś takiego. To jest poprawna pozycja. Łopatki do tyłu ściągnięte, barki obsunięte w dół. I z tego miejsca podciągamy się do momentu, w którym broda jest nad drążkiem. I w dół. Cały czas kontrolujemy wszystko. Nie robimy szarpań, nie machamy nogami, żeby było łatwiej. Cały ruch ma być kontrolowany. Jak ułatwić podciąganie? To może być drążek rozporowy yy, umieszczony niżej w drzwiach. To mogą być właśnie, tak jak w tym wypadku, kółka. To może być nawet biurko. Chodzi o to, żeby uchwyt był mniej więcej na wysokości bioder. Z tego miejsca schodzimy do pozycji takiej jakby odwróconej pompki. Przyciągamy dłonie do klatki, łokcie prowadzimy jak najbardziej przy ciele Manipulujemy trudnością podciągania, w ten, wiosłowania w ten sposób poprzez yy, dostosowywanie dźwigni, tak? Im wyżej podejdę, dźwignia jest korzystniejsza, lżejsze jest ćwiczenie. Im niżej zejdę, tym większy ciężar ciała dźwigam, tym ćwiczenie jest trudniejsze. Kolejnym krokiem w utrudnianiu podciągnięć, właściwie wiosłowań, w sposób taki, żeby dojść do podciągań na drążku zwykłych, które przedstawiałem przed chwilą, jest podciąganie z odciążeniem nóg. Kółka, ewentualnie drążek, ewentualnie krzesło pod drążkiem ustawiamy w taki sposób, żeby móc przyjąć taką pozycję. Czyli jesteśmy zgięci tylko i wyłącznie w biodrach, od pasa w górę ciało jest prosto i nogi są wyprostowane. Chodzi o odciążenie ciała o ciężar nóg. Podciągamy się do momentu, w którym broda jest nad dłońmi. Gdyby to był drążek, to do momentu, w którym broda jest nad drążkiem. I tak pokrótce wyglądałoby podciąganie. Przy wznosach nóg na drążku wszystkie zasady, które omówiłem wcześniej, przenosimy po prostu na drążek. I z tego miejsca, tak samo jak robiliśmy to na ziemi, trzy wersje wznosów nóg. Najprostsza dziewięćdziesiąt stopni, delikatnie trudniejsza żabki, czyli coś pomiędzy dziewięćdziesięcioma stopniami a nogami prostymi i nogi proste. Dobieramy taką wersję, żebyśmy byli w stanie wznieść nogi i opuścić bez huśtania, tak? Żeby kontrolować ten ruch i kontrolować ciężar nóg. W dzisiejszym odcinku to by było na tyle. Jeśli macie jakieś pytania, piszcie w komentarzach. Mam nadzieję, że Wam się podobało i mam nadzieję, że zobaczymy się w następnym odcinku. Trzymajcie się.